Cześć, witam Was w kolejnym vlogu ze Szkocji, a dokładniej z Wyspy Mgieł, czyli Isle of Skye. Spędziliśmy tam prawie tydzień i zwiedziliśmy kilka topowych miejsc. Pewnego poranka zajechaliśmy do Fairy Glen. To prawdziwa perełka, pomijana przez wiele przewodników. Są to naturalne formacje skalne. Wędrując łagodnymi wzgórzami porośniętymi trawą, można poczuć się jak Bilbo Baggins. Choć z miejscem nie jest związana żadna legenda, niektórzy wierzą, że zostało ono stworzone przez wróżki, które nadal mieszkają gdzieś w szczelinach. Norbi z Apaczem oczywiście nie mógł sobie odpuścić wspinaczki na pagórki. Kilku innych turystów również szukało najlepszych kadrów z góry, bo jest to szalenie fotogeniczna okolica.
Na górę, żeby wejść na ten szczyt, trzeba się przycisnąć przez taki przesmyk, więc wciągać brzuchy i bokiem trzeba wskoczyć na górę. A poza tym ładny widok na górze, całkiem.
Tuż obok najwyższego szczytu znajdują się tajemnicze kręgi, wokół których turyści zaczęli układać kamienie i miniaturowe wieżyczki. Mieszkańcy ponoć proszą jednak o nieingerowanie w naturalny ekosystem tego miejsca i o zaprzestanie tego zwyczaju. Samochód zostawiamy niedaleko na płatnym parkingu. Wędrówka z niego do Fairy Glen to niecałe 30 minut. Według mnie warto odwiedzić to miejsce. Przy dobrej pogodzie dojrzycie pobliskie stawy i wodospady, natomiast przy tradycyjnie mglistym dniu panuje tam niesamowity klimat. Nam trafił się akurat taki i powiem szczerze, że uwielbiam takie mroczne zdjęcia we mgle.
Na wyspie Skye jest sporo takich zatoczek, gdzie można zrobić przerwę w trasie, zjeść obiad czy zwyczajnie spędzić noc. My kilka razy z nich skorzystaliśmy i przyznam, że nie było tak źle, jak początkowo mi się wydawało. Mimo że parkuje się blisko ulicy, to wieczorową porą jest bardzo mały ruch, a noce są ciche i spokojne. Szkockie Highlands to jeden z najbardziej dzikich i odludnych obszarów w Europie. Kolejnym miejscem, jakie postanowiliśmy zobaczyć, to latarnia Nest Point. Jest to punkt obowiązkowy dla osób kochających ocean, klify i niesamowite widoki. Dojeżdżamy jednopasmową drogą, a samochód zostawiamy na poboczu ulicy i zaczynamy wędrówkę do latarni. Nie jest to długa ani ciężka trasa, jednak trzeba się przygotować na warunki pogodowe. Kiedy my tam byliśmy, wiał tak silny wiatr, że utrudniał chodzenie i urywał głowy, dosłownie. Po drodze mijamy stada owiec, na które trzeba uważać, mając psa. A raczej na psa trzeba uważać, tym bardziej mając takiego apacza, który uwielbia polować, a zapach owiec powoduje u niego euforię i wielkie szaleństwo. Nest Point jest miejscem niezwykle malowniczym. Z jednej strony możemy podziwiać wyżynny krajobraz Skye, który zwieńczony jest stromymi klifami opadającymi w zimne wody Oceanu Atlantyckiego. Myślę, że biwak z namiotem przy zachodzącym słońcu w takim miejscu musi być magicznym przeżyciem.
W Szkocji bardzo ciężko znaleźć fajne miejsce na rozbicie się na dziko autem. To jest jedno chyba z fajniejszych, jakie do tej pory znaleźliśmy. Aczkolwiek tam zaraz za tymi drzewkami już jest droga. Tutaj bardzo ludzi chwali sobie parkingi, takie zajazdy przy drodze, mówiąc, że świetne miejsce do zaparkowania na dziko. A wjazd do takich fajnych terenów no jest niestety zamknięty, bo wszystkie tereny są prywatne, więc ktoś musiałby bardzo pozwolić, żeby tam wjechać. Z tego co wiem, to na takich dużych farmach organizowane są jakieś, można sobie wykupić wjazd, żeby tam pobawić się offroadem. A poza tym no nie wiedzie się za bardzo z drogi. Te zatoczki, jakieś parkingi i to tyle, jeżeli chodzi o nocowanie na dziko w Szkocji. I jedziemy teraz na północ i zobaczymy, jak tam wygląda kempingowanie, biwakowanie, jazda kamperem, bo tutaj o ile widoki wszystko piękne, tak ta dzikość no jednak średnio dostępna dla ludzi.
Trzeci raz jesteśmy już pod szczytem Storr. Pierwsze dwa razy, jak tu byliśmy, pogoda była absolutnie nie do w ogóle wyjścia z auta. Nie dosyć, że padało, to jeszcze był niesamowity wiatr. Już mieliśmy wyjeżdżać dzisiaj z wyspy, udać się w dalszą część naszej podróży, ale trafiliśmy na okno pogodowe. Niesamowicie w ogóle jestem zdziwiony, że takie się trafiło. I zaczynamy zaraz wędrówkę, o której marzyłem.
Nie mam nic do dodania. Ani nie wieje, ani nie pada, jest widoczność doskonała, także ruszamy.
Sami jesteśmy w szoku. I się będziemy cieszyć chyba tą wędrówką. Pierwszy raz w ogóle tutaj wyjściem na zewnątrz. Dobra, go!
Wycieczka na wyspę Skye nie byłaby kompletna bez zobaczenia The Old Man of Storr. Ponoć jest to najbardziej spektakularny krajobraz w Szkocji, który swoim surowym klimatem przyciąga każdego roku tysiące turystów i fotografów z najdalszych zakątków świata. My zwróciliśmy uwagę również na to, że było sporo psiarzy ze swoimi czworonogami. Według legend skała ta jest kciukiem starożytnego olbrzyma, który zamieszkiwał zachodnie wybrzeże Szkocji i żywot swój zakończył na wyspie. Jest to ostatnia część jego ciała, jaka pozostała na powierzchni. Przy dobrej pogodzie jego charakterystyczny kształt można podziwiać już z odległości kilku mil. Na miejscu znajdziecie darmowy parking, skąd wędrówka pod 45-metrową skałę zajmuje około 45 minut. Szlak zalicza się do kategorii łatwych, ale miejscami potrafi być śliski i błotnisty, dlatego warto wyposażyć się w dobre obuwie, aby uniknąć upadków. Byliśmy naprawdę bardzo szczęśliwi, że w jeden z ostatnich dni na wyspie pogoda nam dopisała na tyle, że mogliśmy zrobić wymarzoną wędrówkę i zobaczyć najbardziej charakterystyczny punkt wyspy z bliska.
Do trzech razy sztuka. Trzeci raz podjechaliśmy pod parking, pod tym szczytem, pod tą skałką i w końcu pogoda pozwoliła nam tu wejść. Mimo że już się robi tak mgliście, no ale jesteśmy na wyspie mgieł, więc czego się spodziewać. W każdym razie wędrówka ciężka?
No troszkę stromo, ale krótko.
Tak, więc w miarę przyjemnie.
Ile? Z pół godziny szliśmy?
40 minut, no, w jedną stronę.
40 minut.
Nie wchodzimy na szczyt, tylko do punktu takiego najbardziej turystycznego w tej okolicy i nam to wystarczy, bo musimy ruszać dalej. I może teraz powiemy, gdzie jedziemy?
Tak, z tego miejsca w ogóle powiemy, gdzie jedziemy i to już zobaczycie w następnym odcinku, a będzie to
No. North Coast 500. <laughs>
NC500, czyli droga północna szkocka, ponoć najbardziej malownicza, ponoć porównywana do drogi Road 66 w Ameryce. Także zobaczymy, czy faktycznie tak jest. I zapraszamy Was z tego miejsca do następnego odcinka. A dzisiaj to by było już tyle. Żegnamy się, dziękujemy za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, czy się podobało tradycyjnie. I do następnego.
I do następnego.
Pa! Ktoś drona puścił w tą mgłę.
<laughs> Nie ruszaj się teraz, dobra?